No właśnie mam branie. Jest! No, powiem wam, że daje mi popalić. Tylko że za chwilę mi dojdzie do klipa i może być lipa. Ale piękna sztuka. Ho, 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 ho. O nie. Jest branie na drugiej wędce. Uff, jest i nasza wyczekana zdobycz. Cześć, siemanko. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, kochani, nowa woda, zupełnie mi nieznana. Łowisko Leo, niedaleko Gniezna. Jest to staw o powierzchni około 1 hektara, wykopany zaledwie kilka lat temu. Przyjechałem tutaj z dwóch powodów. Po pierwsze, spodobały mi się relacje na Facebooku, także są tu piękne ryby. Czy wezmą? Tego nikt nie wie, to czas pokaże. Po drugie, spodobało mi się to, że są tutaj piękne i duże liny. I jakby tak jeden z nich dzisiaj zameldował się w podbieraku, to byłbym absolutnie przeszczęśliwy. Także ja będę się pomału rozpakowywał i widzimy się za chwilę. W dzisiejszym menu mamy dwa pelety. Pelet Epidemia z zanętą i pelet Ochotka Konopia, oba od Feederbaita. No i lewą wędkę będę miał rzuconą dalej, tak mniej więcej 25-26 metrów. I tutaj założę Solbitesa białego, 6 mm. Natomiast na prawej wędce będę miał marosika pomarańcze. I prawą wędkę będę miał rzuconą znacznie bliżej, tak mniej więcej w połowie, może nawet bliżej, jeśli chodzi o odległość. Ok, zarzucam wędki i zaczynamy łowienie. Wygląda na to, że było branie. No, znaczy o, siedzi ryba. Pierwsza zdobycz na nowym łowisku. Jeszcze trochę podkręcę hamulec. No i czekałem długo, tak z 15, może 20 minut. Ale chyba to nie jest nic dużego. Ciekawe, co to jest. Zaraz się przekonamy. Dobra, przygotuję sobie podbierak od razu. Ej, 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 gdzie ty mi tu lecisz? W drugi zestaw, chodź.
Cóż to mamy? Lina! No proszę! Na tą rybę dzisiaj czekałem. Jest! Jak to mówią, chciałem, to mam. Oto i nasza zdobycz. Piękny linek. Zobaczcie. No za tą rybą tutaj przyjechałem, na to czekałem. No i w pierwszym rzucie się udało. Piękna rybka. Zobaczcie sami. Okej, już jej nie męczę. Cyknę jeszcze fotkę i wypuszczam ją do wody. Fajnie, kurczę, kiedy ja ostatnio lina złapałem? Mój Boże, nawet nie pamiętam za bardzo. Super. Także płyń, kochany. Poszedł. Na lewej wędce, którą mam rzuconą dalej, nic tam nie zmieniam. Tak jak było, pelet ochotka konopia i solbites biały. Zarzucam, no i łowię dalej. Teraz na prawej wędeczce, którą mam rzuconą blisko, robię dokładnie tak samo, czyli pelecik ochotka konopia i marosik pomarańcza 10 mm. I zarzucam, zobaczymy. Może coś wpadnie na marosa, no jak nie, to zmienię na coś innego, zobaczymy. No właśnie mam branie. Jest! Ale było dzikie. O cholera, ryba się spięła. Aj. No niestety, kurczę, to jest to, jak ma się haczyki bezzadziorowe. No cóż zrobić? O, jest branie na drugiej. Kurczę. Dobra.
<laughs> Nie zdążyłem nic zrobić z prawą wędką. Niezbranie na kolenie. No fajnie, że coś w końcu zaskoczyło. I chyba nawet coś przyzwoitego. No bo opór całkiem fajny na kiju. Powiem szczerze. Tutaj mam solbajca białego. Czyżby karpik? A kolejny lin. Ale ładny. Kurczę. Dzisiaj mamy dzień lina, słuchajcie. Okej. Dzisiaj jest dzień lina. Zobaczcie kolejnego pana lina. Piękna ryba. Chyba taka sama jak poprzednia. Może minimalnie większa. No w końcu mam nadzieję, że nałowię się linów. Długo na to czekałem. Piękna ryba. Ok, jeszcze pokażę Wam ją trochę z bliska i wypuszczam. Jest kolejny linek. Trzeci, no największy jak na razie. Myślę, że taki z 1,5 kilograma powinien mieć. Zobaczcie, piękna ryba. Wypuszczam ją. No niestety usłyszałem, że karpie są w tarle, także ciężko powiedzieć, czy uda mi się coś dzisiaj złapać. Karpia albo amura. No ale są liny, także zabawa jest. Po to tu przyjechałem. Dopiero co zarzuciłem lewą wędkę i przy okazji udało mi się też porozmawiać z właścicielem tego łowiska, także muszę powiedzieć, że to bardzo miły i kontaktowy człowiek. No sporo mi powiedział o tym miejscu, jakie tutaj ryby można złowić. No jeśli chodzi o amury, to są tak mniej więcej od 4 do 6 kg w tej chwili. Karpie nawet do 15. No niestety powiedział mi też, że od soboty są na tarle, także prawdopodobnie nici dzisiaj, jeśli chodzi o karpie. No ale mamy dzień lina, także ja jestem jak najbardziej zadowolony. Mogę Wam też pokazać same łowisko. Zobaczcie, może zacznę tutaj od tej strony. No podoba mi się też to, że no jest sporo miejsca do rzutu, bo też łowiłem na takich łowiskach, że no ciężko było. Z wędką jakąś 3,6 czy 3,9. Jeśli chodzi o rzucanie, to jest sporo miejsca. No a tak wygląda sam staw. No, akurat coś się rzuciło. Mamy godzinę tak mniej więcej 9:30, 9:40. Łowię tak od 1,5 godziny. No teraz był trochę przestój, powiem szczerze. Nic się zbytnio nie działo, ale w końcu... Oj, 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 oj. Panie linie, proszę się zachowywać do kamery.
Oj, oj, oj. Liny są tu niesamowite, muszę wam powiedzieć. No jest kolejna sztuka. Taki o. Piękniś. Pan Linek. Czwarty już dzisiaj. No trzy mi się spięły. Albo przegapiłem branie. No cóż zrobić. Piękna ryba. Ejo. Zobaczcie sami. Piękny linek. No wszystkie są, bym powiedział, takie podobne do siebie. Za chwilę ktoś powie, kurczę, że ja może podczepiam albo coś. Także nie oszukuję. To jest kolejna ryba. Żeby nie było, że to ta sama ryba i cały czas mam ją podczepioną, to pokazuję, wypuszczam, żeby nie było potem dyskusji. Płyń, kochaniutki. Siup. Karpie dzisiaj nie chcą z nami za bardzo gadać, także trzeba je trochę zachęcić. Stwierdziłem, że zastosuję tajną broń, mianowicie spomb. Także mam trochę kukurydzy, peletu i tak dalej, więc napełnię to. No i spróbujemy. Zarzucamy. Jeśli chodzi o spomba, to mam tak: kukurydzę, pelet waniliowy i pelet skretting 8 mm. Także myślę, dam wszystkiego po troszeczku. Także dam trochę kukurydzy, trochę jednego peletu, no i tego drugiego. Ok, jeszcze to muszę, kurczę, pozbierać. No dobra, myślę, że będzie git. Także zamykam to i lecimy z tym do wody. Ok, mój spomb jest gotowy. Myślę, że tak poślę z dwie rakiety w oba miejsca. Zdjąłem podajnik i przypon. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w całości. Także o. Zdjąłem przypon, podajnik mam tutaj. Także tak wygląda całość. Podłączyłem to wszystko do szybko złączki. Także rakiety lecą do wody. Ok, to będzie mój pierwszy rzut z pombem w życiu. Także nie wiem, co z tego wyjdzie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że się otworzy. Jak nie, to będę musiał jeszcze raz. Trochę lipa będzie. No dobra. Krótkie wycelowanie.
Coś chyba z tego wyszło. O, otworzył się. No proszę. Że misja zakończona powodzeniem. Kochani, jestem tak wściekły, po prostu aż mi ręce całe latają, zobaczcie. 2,5 godziny prawie, nic się kompletnie nie działo. Nawet brania, kontaktu z rybą, no nic kompletnie się nie zadziało. No i otóż na prawej wędce miałem branie, ryba się spięła, no nie była duża i podejrzewam, że był to lin, sądząc po holu, ale chwilę później miałem branie na lewej wędce i po prostu było takie przywalenie w wędkę, że ledwo zdążyłem zdjąć po prostu żyłkę z klipa. No już byłem pewien, że po prostu ta żyłka się zerwie. No poholowałem rybę, kurczę, no z 5 minut, no i spięła się. Po prostu się spięła. Ale takie odjazdy robiła, że to po prostu w głowie się nie mieści. No podejrzewam, że życiówka moja zdycha na pewno. To na bank. Podejrzewam, że karp. No ale co zrobić? Takie jest życie niestety. Kurczę, no jestem taki wściekły, że... Uff. Chciałem jeszcze tylko dodać, że no nie udało mi się nagrać nic z tego holu, bo podłączyłem telefon do ładowania. Niestety już prawie padał. No i w tym momencie było branie. Ależ walczy. Pięknie. No i to jest hol karpiowy. To ja nawet nie muszę widzieć ryby. <laughs> No, powiem wam, że daje mi popalić. Tylko że za chwilę mi dojdzie do klipa i może być lipa. Muszę odzyskać trochę żyłki. Ale piękna sztuka. Ho, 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 ho. Ho, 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 panie. Ależ walczy. Uff, jest i nasza wyczekana zdobycz.
Piękny, piękny karp. A jeszcze się rzuca, zobaczcie. Piękna sztuka. Przed chwilą go zważyłem. Ma 5,8 kg, także niecałe 6 kg. No ten, który mi się spiął, to powiem Wam, że nie byłem go w stanie zatrzymać, także na pewno był większy. Myślę, że może i zdycha, albo lepiej. No ale jest ta ryba, zobaczcie. Przepiękna. Teraz jeśli chodzi o przynętę, to wziął na Ringersa Chocolate Orange i pelet. No właśnie, kurczę, nie pamiętam, jaki tam pelet miałem. Czy to była ochotka konopia, czy epidemia, tutaj nie chcę skłamać, ale na pewno przynęta Ringers Chocolate Orange. Tak mnie naszło, założyłem. No i fajnie, karpie weszły w moje pole łowienia. Właściwie dwa pola. No i coś się dzieje. Super. Zobaczcie jeszcze raz. Po to tutaj przyjechaliśmy. I po liny oczywiście. Jest. Myślę, że powinienem dodać małe sprostowanie. Ten karp jednak nie wziął na przynętę od Ringersa Chocolate Orange, dlatego że tutaj na przyponie mam gumkę. A pamiętam, że ta przynęta mi spadała, więc zrezygnowałem z tego i założyłem bagnet. Także tutaj szczęśliwą przynętą okazała się ta nowa, którą ostatnio kupiłem. Różowy Solbites 6 mm. Minęło może z 10 minut. No jest kolejny lin. Przepiękny. Zważyłem go. Ma 2,2 kg, także naprawdę takie liny potężne i piękne. No to jeszcze na żadnej komercji nie widziałem, na której byłem oczywiście. Piękne ryby. Zobaczcie. No dał mi nieźle popalić, powiem szczerze. Ale takie walki to ja rozumiem. Coś tam znowu brało. Wydaje mi się, że ryba siedzi. A profilaktycznie podciągnę. Chyba coś siedzi. Czyżby kolejny pan linowaty? Tak coś czuję. Aczkolwiek pewności nigdy nie ma. Kurczę, ale to chwila, moment, bo nie wiem, z 5 minut wędka była w wodzie, może 7? I znowu. Przy samym brzegu. Co prawda teraz jeszcze dorzuciłem po dwie rakiety z pomp w to dalsze miejsce i tutaj, że może przyciągnęło to ryby. Że powiem wam, że mi się spodobało, kurczę, podnęcanie rakietą. Fajna sprawa, szkoda, że wcześniej tego nie zacząłem robić, tylko dopiero teraz. No ale lepiej późno niż wcale, wiadomo.
Jest kolejny lin. Chyba że mi się coś przewidziało, a czasami mi się zdarza. <laughs> Jest linek. Ale ja się dzisiaj nałowię tych ryb. Niesamowite. Za wszystkie czasy, można powiedzieć, zaległe. Chodź, kolego, chodź. Przecież cię nie zjem. Czego ty się boisz? No i znowu solbajcik różowy. Działa jak ta lala. Kochani, ależ to było branie. No tak przywaliło wędkę. Naprawdę fest. Ryba próbowała uciec w tamte krzaki, tam są jakieś gałęzie, zaczepy, ale udało mi się powstrzymać. No a teraz w drugą stronę próbuję uciec. No podejrzewam, że to karp. Ale cały czas robi odjazdy. Oj, chyba będę musiał go trochę przytrzymać. Znowu próbuję w te krzaki. Ajajajajaj. Żeby to się źle dla mnie nie skończyło. Dobra, spróbuję go trochę tutaj podciągnąć i odzyskać trochę żyłki. O nie, jest branie na drugiej wędce. I co ja mam teraz zrobić? Się porobiło. Widzicie to? Jest branie, no ale co mogę zrobić? Niestety nic. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś duża ryba i mi nie wciągnie wędki. Podejrzewam, że to jakiś lin. No nie chcę ciągle operować hamulcem, więc tak staram się troszeczkę przytrzymywać szpulę. Ale powiem szczerze, już mnie zaczyna boleć ręka. No zupełnie nie mam formy. No jedno muszę wam powiedzieć, że te kinetyki naprawdę się świetnie sprawują, jeśli chodzi o takie bonusy. O większe rybki. No, pomału chyba uda nam się tutaj dokończyć dzieła. O ile nam karp pozwoli oczywiście. Ale chyba jeszcze nie.
Może teraz? No co za uparciuch, ja nie wiem. Gorzej uparty niż ja. Dobra, może teraz. O, jest! Udało się wyholować obie ryby. Myślę, że te dwie rybki to będzie najlepsza puenta dzisiejszego dnia. Czyli przepiękne liny. Uff, ale dostałem po oczach. Przepiękne liny. Zobaczcie sami. No już ich kilka dzisiaj złowiłem. No i kolejna zdobycz. Karp. Zważyłem go. Praktycznie ta sama waga. 5,7, 5,8 kg. Także niecałe 6 kg. Piękna sztuka. Zobaczcie. Przepiękny grubasek. Tutaj na grzbiecie jest strasznie gruby. No przepiękna sztuka. Jest. I karp wziął blisko. I tam mam, czy miałem solbajca różowego. Natomiast na lewej wędce tam solbajca białego założyłem. Tak mi się od niechcenia można powiedzieć. Po dłuższej przerwie jest kolejne branie. Także już od jakiegoś czasu holuję rybkę. Przypuszczam, że to jest karp. Że pięknie walczy. No i na lewą wędkę, którą mam rzuconą dalej. Tak powiem Wam, że kilka minut temu trochę karpi się rzucało w tamtym miejscu. No i w końcu mam branie. I tutaj założyłem solbajca białego i pelet ochotka konopia. Tylko nie tą stroną węższą, tylko dłuższą, dlatego że tam mam bagnet. No nie chcę podejść i nie chcę podejść. Dobra, może teraz. W końcu jest! Jest nasza. Zobaczcie, przepiękna ryba. Wow. Uwielbiam pełnołuskie karpie, naprawdę. Są przepiękne. Zważyłem go. Waży 4,5 kg. Także jest mniejszy niż pozostałe, ale muszę Wam powiedzieć, że sprawił mi naprawdę ogromną radość.
Skończył mi się pelet ochotka konopia, więc stwierdziłem, że no skoro już zrobiłem epidemię, no to ją też trochę zużyję. Także założyłem solbajca białego na tej lewej wędce, na większej odległości. No i miałem bardzo delikatne branie, takie dosłownie takie pyk, pyk. I to praktycznie było wszystko. No zaciąłem, poczułem całkiem spory opór. Sądząc po ruchach ryby, no wydaje mi się, że to jest karp, ale jeszcze nie widziałem go, także zobaczymy, za chwilę się okaże. Chodź, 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 złapiesz trochę powietrza, to się uspokoisz. Ło! No nie! Spiął się. Tyle roboty poszło na nic, no. Jest chwilę po godzinie 17 i zameldowała się kolejna ryba. Tym razem na dalszym dystansie. Myślę, że to karp. Walczy podobnie jak pozostałe. Także ja no jak wyholuję tą rybę, to myślę, że będę się pomału zwijał. Starczy mi w zupełności na dzisiaj łowienia. Także korzystając z okazji, że ten hol jeszcze trochę potrwa, no to myślę, że możemy sobie podsumować dzisiejsze wędkowanie. Wędkowałem od godziny 8 do 17 z groszem. Wpadły trzy fajne karpie, dwa prawie 6-kilowe, jeden pełnołuski 4,5 kg. No, żałuję tego pierwszego karpia, który taki naprawdę potężny odjazd zrobił, że się zerwał. No, ile jeszcze mi się zerwało? Albo jeden, albo dwa, już dokładnie nie pamiętam. I oprócz tego zameldowało się też kilka przepięknych linów. Jeśli chodzi o przynęty, no to szczerze powiedziawszy, testowałem dzisiaj różne. I Rangersa, i Solbitesa, i na białego miałem rezultaty, i na różowego. Także cała gama przynęt dzisiaj mi się sprawdzała. No chyba najbardziej jednak ten Solbites biały. Myślę, robił robotę. Co do peletu, no to generalnie ochotka konopia. Na epidemię, no zbytnio nie próbowałem, powiem szczerze. No nie chcę powiedzieć, że jakoś specjalnie nie działała, natomiast skupiłem się tutaj na pelecie ochotka konopia. Jeśli chodzi o same łowisko, to myślę, że na pewno tutaj wrócę, to z pewnością. No podoba mi się, naprawdę. Właściciele są przemili, teren jest naprawdę zadbany, trawka skoszona, wszystko zorganizowane. No nawet na środku są paliki, które wskazują, gdzie jest mniej więcej środek, żeby wędkarze się nie przerzucali. Także no naprawdę jest to wszystko przemyślane i zrobione z głową. No i rybki też są fajne, ale myślę, że wrócę tutaj jeszcze po te naprawdę duże sztuki, tak 10-15 kg.
No chciałbym takiego złapać w tym sezonie, to jest mój cel. Złapanie karpia powyżej 10 kg. Mam nadzieję, że to się uda. No może dzisiaj byłem bliski do tego, ale no niestety nie udało się. Chodź, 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 koleżko, chodź. Uda się, czy się nie uda? Uda się. Jest nasz. Oto i nasza ostatnia zdobycz dzisiejszego dnia. Zobaczcie, taki oto karpik. Zważyłem go, ma 5,5 kg. Także no, wszystkie te karpiki były dość podobne do siebie wagowo dzisiaj. Zobaczcie. Taki silny i piękny karp. Super sprawa. Na podsumowanie do dzisiejszego wędkowania dałem Wam podczas holu tego ostatniego karpia. Także moi drodzy, to tyle na dzisiaj i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!